Panie pośle, co pan sądzi o działalności i raporcie podkomisji smoleńskiej?
Panie redaktorze, ja nie mam niestety całej wiedzy, bo nie oglądałem ani tego reportażu, ani nie przejrzałem raportu, bo z tego, co mówił marszałek senior, to te informacje, które są niby taką nowością w TVN-ie, są zawarte w raporcie.
Natomiast czy uważa pan, że w Smoleńsku był zamach?
Panie redaktorze, nie mam pełnej wiedzy i to mnie najbardziej przeraża, że mamy tak jakby dwie strony, która jedna mówi, że był zamach, druga mówi, że nie była zamachu, jedna mówi, że nie wszystkie dane zostały ujawnione, druga mówi, że są wszystkie dane ujawnione. Niewyjaśnienie tej sprawy do tej pory jest po prostu skandaliczne. To jest już tyle lat, kiedy nie możemy otrzymać tego wraku i kiedy nie mamy pełnych informacji, to jest brak szacunku dla tych osób, które tam poległy.
A jeszcze jest kwestia rozpoczęta niedawno reparacji od Niemiec. 1 września rząd wyliczył na ponad 6 bilionów złotych straty. Myśli pan, że jest to realne, żebyśmy wyegzekwowali te środki?
Jak najbardziej i trzeba zwrócić uwagę, że to wyliczenie jest po najmniejszych możliwych kosztach, bo jeżeli byśmy wzięli inne metody, tych metod tam było wyliczonych 6, to te reparacje mogły być nawet dziesięciokrotnie większe, bo te straty, które ponieśliśmy i stracone szanse są dużo, dużo większe. W tej chwili no, tragedia jest na Ukrainie, mówi się o Buczy, Irpieniu i wielu innych miastach i miejscowościach, które widziałem niestety na własne oczy. Wówczas po wojnie Polska to była jedna wielka Bucza. I niech ktoś powie w tej chwili, że Ukraina nie powinna dostać od ruskich pieniędzy na odbudowanie siebie. I proszę zauważyć, jaka tragedia dotknęła Ukrainy, czyli zabite osoby, czyli tragedie rodzinne i osób, które nie budują ichniego PKB. Polska, Warszawa była pięknym miastem, miastem europejskim, tak jak i te miasta, które w tej chwili są niszczone przez ruskich. I mówienie o tym, że Polska nie powinna dostać reparacji, to co robi opozycja, bo mówienie tak, ale, albo wprost mówienie, co wczoraj było na sali, że nie dostaniemy tych reparacji, to jest zdrada polskiej racji stanu.
Platforma Obywatelska otwiera wątek reparacji od Rosji. Uważa pan, że jest to realne? Powinniśmy też do Rosji się o to zwrócić?
Panie redaktorze, Platforma Obywatelska, taki mem widziałem jakiś czas temu. Uderz w Niemcy, Platforma się odezwie. I to jest dokładnie to. W tej chwili mamy realnie do odzyskania pieniędzy od Niemiec. Mówienie o tym, że powinniśmy się domagać jeszcze od Rosji, albo Korwin-Mikke powiedział, że jeszcze od Japonii możemy się domagać za za wojny z Japonią Rosji carskiej. To jest rozmywanie tematu w tej chwili. W tej chwili powinniśmy zrobić dużą akcję społeczną do społeczeństwa niemieckiego i pokazać, jak to jest. No, przepraszam, że tak mówię, ale no, dzięki tej tragedii ukraińskiej społeczeństwo niemieckie zobaczyło, do czego Ruscy są zdolni i do czego prowadzi wojna. I pokazanie, że w Polsce mieliśmy to samo, a nawet gorzej, bo 6 milionów Polaków zginęło i mieliśmy zrównane miasta, chociaż Mariupol wcale nie wygląda lepiej niż Warszawa wyglądała, powinno uświadomić społeczeństwu niemieckiemu, że te pieniądze powinno nam zacząć już w ratach oddawać.
Ogląda pan wczorajszy hejt park z Pawłem Kukizem?
Jak najbardziej oglądałem go na żywo. Panie redaktorze, trochę byłem, powiem jednak wprost, zażenowany poziomem prowadzenia tej audycji przez redaktorów. Bo i pytania się cały czas powtarzały, a można było dużo ciekawsze pytania zadawać. I część osób, które dzwoniły, no okazało się, że nic prócz hejtu z siebie nie dały, chociaż pozytywnie byłem zaskoczony kilkoma pozytywnymi telefonami i później, jeżeli sobie obejrzymy i poczytamy komentarze, pod koniec tego występu, tego spotkania było bardzo dużo pozytywnych komentarzy, więc ogólnie jestem zadowolony, chociaż mogło to wyglądać dużo lepiej.
Pawłowi Kukizowi raz puściły nerwy i zwrócił się w dość mocny sposób do jednego z dzwoniących. Uważa pan, że polityk powinien sobie pozwalać na takie momenty?
Panie redaktorze, wszyscy jesteśmy ludźmi i nie wiem, jak pan redaktor by się zachował, jeżeli ktoś takie rzeczy by mówił w stosunku do pana ojca. Jakiś młody człowiek nagle przychodzi i próbuje opluwać pana ojca. Tam bardzo nieprofesjonalnie zachowali się redaktorzy, bo to redaktorzy powinni na początku czy w połowie tej tyrady hejtu przerwać tej osobie. Później zorientowali się, bo tam później był też kolejny taki hejter, który próbował tak samo się zachować. Tam już redaktorzy zachowali się prawidłowo i przerwali no, te niecenzuralne słowa, które nie powinny padać na antenie.
Na koniec, co pan sądzi o słowach prezesa Kaczyńskiego, który zwrócił się do opozycji, że nie wiedział, że jest tak liczna, jeżeli chodzi o agentów Putina?
Niestety, panie redaktorze, jak najbardziej zgadzam się z tymi słowami, bo wystarczy obejrzeć wczorajszą debatę i wypowiedzi polityków opozycji. To były słowa, które nie działały zgodnie z polską racją stanu, tylko zgodnie z niemiecką racją stanu.
Kogo by pan wskazał konkretnie, jeżeli chodzi o imiona, nazwiska?
Panie redaktorze, ja nie chcę tutaj mówić o żadnych imionach i nazwiskach, bo to każdy z naszych wyborców, obywateli powinien sobie sam wyrobić zdanie, czy to jest skrajna głupota, czy rzeczywiście ruska agentura.
A nie uważa pan, że nazywanie kogoś agentem bez twardych dowodów jest trochę przesadzone?
I Panie rektorze, no możemy tak mówić i być dalej delikatni i mówić nic się nie stało, Polacy nic się nie stało. Stało się dużo, bo jeżeli pan redaktor przeglądał prasę europejską, a nawet amerykańską w dzień po prezentacji tego raportu, tam było jasno napisane, że polska klasa polityczna jest podzielona co do tego, czy powinniśmy otrzymać raport, czy nie. No to jest niezgodnie z polską racją stanu, a zgodnie z ruską racją stanu, więc to jest działanie na szkodę Polski.
A będzie ktoś badał tę sprawę?
Pyta pan o agenturę?
Dokładnie.
Nie, myślę, że to nikt nie będzie tego badał, bo to jest nie do zbadania. Jeżeli służby...
To dlaczego ktoś mówi o tym w taki pewny, twierdzący sposób?
Jest już, jak pan poczyta sobie od starożytności, koń jaki jest, każdy widzi. I jak ktoś się zachowuje, no to widać, jak się zachowuje. I nie ma po co w takich sytuacjach robić jakichś badań. To jest zachowanie prorosyjskie albo skrajnej głupoty. Nie zakładam, że te osoby są skrajnie głupie, tylko skrajnie nieodpowiedzialne lub działające na rzecz Rosji.
A mógłby pan wskazać chociaż jedną taką osobę?
Jedną osobę, która działa na rzecz Rosji. Myślę, że tam więcej można byłoby wskazać, jeżeli by się słuchało pytań, bo to największe właśnie takie wypowiedzi prorosyjskie były w trakcie pytań.
Ale jedna, jedna osoba, nawet jedna.
Panie rektorze, nie chcę, bo ja naprawdę nie mam czasu chodzić po sądach, bo to jest najprostsze, co można politykowi zrobić, utrudnić mu życie, zapraszając go do sądu, a ja nie mam na to czasu. Zachęcam wszystkich naszych oglądających do tego, żeby sobie wysłuchali przynajmniej tę część pytaniową, niecałe 40 minut i będą mieli na talerzu.